Ja się pilnuję ciebie, bo się tutaj mogę pogubię, bo, nie, bo, bo mnie tu już na zupę piwo
Zrozumieliśmy, że nie możemy tej solidarności wynegocjować, wymodlić, wyprosić. To powiedzieliśmy sobie, że musimy ją wywalczyć i że pokonamy tą komunę. Pokonamy komunę w Polsce, będziemy zwy- świętować zwycięstwo nad Związkiem Sowieckim, postawimy pomnik ofiarom Katynia. To sobie powiedzieliśmy i część tego nam się udało. Ta, to marzenie o tej Rzeczpospolitej niepodległej nam się w części przynajmniej udało. Nie jest ona jeszcze solidarna, ale przed nami jest trud o Polskę solidarną, o Polskę wielką, o Polskę dumną. Też, też w każdych debatach będę brał udział. Proszę telewizję, proszę środki przekazu tutaj, żeby y, pozwoliły Polakom zapoznać się z naszymi programami, z naszymi postaciami.